Nowa informacja z polskich dróg. W środę wieczorem w miejscowości Kalinowice doszło do tragicznego w skutkach wypadku drogowego. W zderzeniu dwóch pojazdów osobowych zginęła dziewiętnastolatka. Do wypadku doszło w środę po godzinie dwudziestej drugiej w miejscowości Kalinowice w powiecie zamojskim. Służby ratunkowe otrzymały zgłoszenie o zderzeniu dwóch pojazdów osobowych. Na miejscu interweniowała Straż Pożarna Zespołu Ratownictwa Medycznego oraz policja. W rejonie wypadku ratownicy zastali dwa rozbite pojazdy, Fiata i Renault. Ze wstępnych ustaleń policjantów wynika, że dwudziestoczterolatek kierujący samochodem osobowym marki Renault, jadąc z dziewiętnastoletnią pasażerką, z nieustalonych przyczyn stracił panowanie nad pojazdem, doprowadzając do zderzenia bocznego z prawidłowo jadącą pięćdziesięciojednoletnią kierującą Fiatem. W wyniku poniesionych obrażeń dziewiętnastolatka zginęła na miejscu. Do szpitala z obrażeniami ciała trafili oboje kierujący. To na razie wszystko. Pozdrawiam, Shot Joker.